Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Słuchajcie, krótki odcinek, jak sobie łatwo, szybko zabezpieczyć felgi produktem typu Water Glass. To jest produkt Water Glass, czyli taki najszybszy produkt, jaki możecie zabezpieczyć felgi. Powiem wprost, nie wyobrażam sobie w dniu dzisiejszym, w dzisiejszych czasach w ogóle zabezpieczać felg woskiem i powiem szczerze, że jestem bardzo zdziwiony, że ludzie nadal to robią, mając do dyspozycji różne produkty, bo nie tylko ten produkt, ale jest wiele innych produktów, którymi się da szybko to zabezpieczyć w skuteczny sposób. Zobaczcie, można sealantami, można to nabłyszczać, natomiast popatrzcie, felga jest w tym momencie tylko i zwyczajnie umyta. Widzicie, że woda jest po całości. A jeszcze jedna rzecz. Jeszcze jedna rzecz, jak mi się przypomniało. Słuchajcie, produkt ten możemy rozcieńczyć od 1 do 6 do 1 do 50 nawet. Więc to jest bardzo mocny koncentrat. Na bardzo długo taka butelka starcza. Można to również stosować na lakier, natomiast pamiętajcie, że jeżeli stosujecie to na lakier, musi być tafla. Albo jeżeli już nie macie tafli, jest powiedzmy częściowo, to żeby bardzo dobrze ciśnieniowo to wypłukiwać, nie wolno tego spłukiwać zwykłym wężem ogrodowym, musi to być myjka ciśnieniowa, żeby równomiernie produkt się rozłożył i żeby nie wyszły smugi i plamy. Produkt jest genialny, natomiast trzeba przestrzegać jego instrukcji, bo można sobie narobić po prostu niepotrzebnej roboty. Słuchajcie, tu mamy rozcieńczony produkt 1 do 10 i zobaczcie. Czekamy sobie około 10 sekund. Zawsze sobie możecie policzyć do 10 i najlepiej od spodu to spłukiwać, czyli zobaczcie, już sobie zaczniemy spłukiwać. I popatrzcie, jakie są ładne krople wszędzie, w środku, na zewnątrz. I zobaczmy. Natomiast pamiętajcie, że stosujecie to zawsze na czystą felgę. Nie czekacie dłużej, felga musi być zimna, nie może być ciepła i zgodnie z rozcieńczeniem to stosujcie i wtedy będzie poprawnie. Ja Was zapraszam do kolejnego odcinka. Trzymajcie się, cześć!